Dzień dobry wszystkim. Ja jestem Heniek i jestem, można powiedzieć, znajomym Wiesława. Ogólnie to na co dzień mieszkam na Podlasiu, mam tam gospodarstwo, e, te świnie mam, krowy mam i żonę Teresę, której aktualnie e, teraz nie ma, bo poszła do kościoła się trochę pomodlić e, za grzechy swoje. Ja na szczęście nie mam tyle grzechów, że muszę ciągle do kościoła ganiać. <laughs> No, ale do rzeczy. Tak sobie ostatnio po- postanowiłem, y, że odwiedzę Wiesława, y, bo już się chyba z dziesięć lat z nim nie widziałem i tą jego y, ekip, ekipę z Podnocnego. Ale z tego, y, co słyszałem, y, to Wiesław podobno gdzieś pojechał y, do Łodzi wraz ze swoją małżonką, no i nie wiadomo, kiedy wróci. Może do niego, do niego zadzwonię, dopiero się zdziwi. No, dobra. To trzymajcie się. Do zobaczenia. Jutro pewnie e, ukaże się film. I jak e, dzwonię do Wiesława. No, to trzymajcie się. No i na razie.